Dzisiaj odcinek miejski rzeki. Z racji tego, że ogólnie na jeziorach się nic nie dzieje. Pogoda, tak jak widzicie, pięknie, słonecznie. Szczupaki nie gryzą. Więc postanowiłem wybrać się na rzekę. O, ale pięknie uderzył. Dużo tutaj właśnie pod brzegami drobnicy chodzi. Tutaj przy trawach pełno takich rybek po 3-4 cm. I widać od czasu do czasu właśnie podchodzi tutaj okoń albo te małe szczupaki. I po prostu biją w to. Szczupak. Pistolet, skubaniec. Ale zobacz, jak się zapiął dziwnie. Uciekaj. Poszedł. Właśnie coś za cicho tutaj było z tymi pistoletami, wiesz? Same okonie mówię, a ci mówię, byłem tam przy tych garażach, to takich szczupaczków to jeden za drugim. Ja po godzinie czasu stamtąd uciekłem, nie? No.
Pewnie, to jest
<laughs> Z 15 czy 16 tych szczupaczków to jest masakra, nie? O, widziałeś jakie walnięcie? Teraz okoń. No i to już są ładne okonie.
To są okonie, nie? Można pobawić.
Jak na rzekę są ładne.
A tu większość takie biorą większe.
No ten widzisz, no ten 1,29, nie? A myślę, że takie 30 ponad tutaj są. O, widziałeś jak walnął? Co rzut.
Kurwa, aż szkoda iść.
A szkoda iść, nie?
<laughs> Nic połamania.
<laughs> No dzięki. Do następnego. No i taki okonek. Widzieliście, jak ładnie puknął? Pięknie. I kolejny garbusek. Rzeczny. Zobaczcie. Pięknie. Ale żeby nie było, że będziemy na jednym miejscu tylko stać i walić te okonie, chociaż fajna zabawa, to na pewno pójdę też na inne miejsca. Ale fajnie, że tutaj akurat nie trafiłem, gdzie one ewidentnie stoją i żerują.
Zobaczcie, ale walno. Mam nadzieję, że okoń idzie jak okoń. Idzie jak okoń. Nie, szczupak. Mały kajtek. No niestety. Kolejny. Tak dalej będzie, to uciekamy z tego miejsca. Zobaczcie. No, ładnie odwrócił się. Poszedł. Tak dalej będzie, to uciekamy z tego miejsca, jak szczupaki tutaj wejdą, no bo szkoda kuś takie maleństwo. Oj, to już chyba tak, okoń, ale nie za duży. Ale zobaczcie, zmiana przynęty na twisterka w takim kolorze. Zobaczcie, taki żółtawy z brokacikiem. Główeczka 5 gram. No i pukamy pod nie. Czyli widać, że te okonie tutaj są. Ale tak jak widać nie tylko. O, widzieliście jakie ładne puknięcie? No i kolejny okoń. No i proszę, rzeczne okonie. Zobaczcie. Twisterek. Stara przynęta jak świat. Nie wiem, czy ktoś jeszcze te twisterki używa. Ale piękne uderzenie było. No, zobaczcie, jak ściągnął gumę. Twistera ściągnął. Widzieliście? Jak przysiadł? O, ten już jest okoń. I zobaczcie na tą przynętę. Bez ogona. Ten to już jest ładny okoń. Nie powiem. Zobaczcie. Całkiem, całkiem przyzwoity. Tego to nawet sobie przymierzymy do miarki.
Stój. No, 27 cm. Całkiem fajny. I zobaczcie, na tą przynętę bez ogona. Fajny, przyzwoity. I zobaczcie, kolejny. Chyba szczupaki odeszły, albo wszystkie wyłowiłem. Zobaczcie, kolejny taki fajny garbusek. Zobaczcie. Fajne ryby. Czyli jak żerują, to zobaczcie, nawet przynęta bez ogona. To już było. W pierwszym opadzie. Zobaczcie. Tylko przynęta spadła. Chyba będzie okoń, bo walił łbem. Chyba tak. No i zobaczcie, kolejny taki fajny garbusek. Zobaczcie. Piękne ryby. I najwięcej brań. W sumie co rzut. Nawet nie muszę ruszać tą przynętą, ona opada i już są brania. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie. Tutaj fajnie pogonił. Też tutaj fajnie wygląda. Widać drobniczkę. Zobaczymy, czy tutaj jakieś okonie stoją.
Zobaczcie, tutaj pełno drobnicy tutaj. Powinien stać tutaj jakiś okonek. Tam ewidentnie przestały brać. No i zobaczcie, kolejne dotknięcie i... Aj, był. Ale to nie są duże ryby. Zmienimy przynętę na mniejszą troszeczkę. Zmienimy zaraz przynętę na mniejszą. Zobaczymy, co to bierze. Siedzi. Aha. O, patrzcie. Sandaczyk. Spadł. Malutki, bo malutki, ale jest. Czyli wiem, co to tutaj może brać. Chociaż widzicie, no. Czyli są tutaj też małe sandaczyki. Czyli może też być jakaś mamusia. Zobaczymy. No, dosyć głęboki ten dołek tutaj jest. Dosyć go wymyło.
Aha, tu się trzymają sandaczyki. Zobaczcie, kolejny maluszek. Zobaczcie. I do wody, hop. No i coś mamy. Mam nadzieję, że to okoń. Kolejny sandacz, zobaczcie. Przydusił, normalnie przydusił przynętę twisterka. Czyli jest ich tutaj masa. Dobra, poszedł. Troszeczkę ich tutaj jest. No i dobrze, to jak widzicie, biorą w tym miejscu tutaj dokładnie same sandaczyki, już około 7-8 sztuk. Próbuję na wszystko, zobaczcie, nawet na jakieś robactwa, tanty malutkie. Na wszystko wali sandacz. Możliwe, że tutaj jest okoń, po prostu te sandacze są szybsze i nie dają mu podejść. Spadam na tamto miejsce, co byłem z początku, na drugą stronę tego mostu, tam fajnie brały okonie. No i zobaczymy, może tam coś jeszcze uderzy. No i siedzi. Zobaczymy, szukamy dalej tych okoni. O, zobaczcie. A, pistolet kolejny. A już myślałem, że ładny garbus.
Chodź tutaj. No i teraz na windę. Opa. Kolejny pistolecik. Ładnie targnął. Myślałem, że jakiś ładniejszy okoń, a to niestety, zobaczcie, kolejny taki kruciak. Szkoda, że nie okoń, bo branie naprawdę ładne. A już było dotknięcie, to możliwe, żeby to był okoń, bo takie okoniowe branie. Jednak szczupak jak przywali, to z impetem. Czyli coś tutaj się kręci. Widzieliście, jak ładnie walnął? Siedzi okoń. Piękny. Zobaczcie. No to jest okoń. Zobaczcie. Piękny garbus. No myślę, takie z 25 cm dobre. No i kolejny okonek. Zobaczcie. Ten chyba najmniejszy dzisiaj nawet. Siedzi. Myślałem, że puścił. Kolejny okoń. Ale maluszki teraz. Chociaż fajnie zabawa jest, zobaczcie. Kolejny taki.
Zobaczcie, jakie brania. O, ten to siedzi. Ale to chyba będzie obślizgun. Daj Boże, żeby to był okoń. Proszę. Zobaczcie. No i to są okonie. Piękne okonie. O, ale pięknie walnął. Proszę, kolejny okoń. Chodź, chodź tutaj. Zobaczcie. Piękny. I taka rybka wraca do wody. No i to są okonie. I zobaczcie, jakie garbusy. Zobaczcie, kolejny. Jeden przed chwilą spadł, jest kolejny. O, ale pięknie. W opadzie już walnął. Ale niestety spóźniłem branie. Widzieliście, jak ładnie puknął? Siedzi. Raczej okoń. Tak, kolejny. Kolejny taki garbusek. No i dobra, tak jak widzieliście, troszeczkę udało mi się połowić. Bardzo zadowolony jestem z tych okoni ogólnie. Największy 29 cm. Reszta no takie 20, 25. Wszystko powyżej 20 na pewno było. No bardzo dużo tego drobnego szczupaka. Trafiły się też w jednym miejscu sandaczyki. No dużo brań. Wszystkich Wam tych sandaczyków nie pokazywałem, ale ogólnie próbowałem tam wydłubać. Tam jest fajny dołek. Myślałem, że tam jakiś okoń będzie stał, ale na każdą przynętę waliły te małe sandaczyki. Naprawdę tam się ulokowały i było ich tam dosyć dużo. Szczupaków myślę, że ponad 10 spokojnie udało mi się wyholować. A najbardziej cieszą okonie. Na te ryby się nastawiałem, no i połowiłem. Miejski odcinek Odry i jak najbardziej idzie się też pobawić. Więc dobra, ja już będę kończył. A Wam, jeżeli się film podobał, wiadomo co macie robić. Jeżeli chcecie następne jakieś wypady nad rzekę, to dajcie znać. Na razie.